Kurwa, jak to się gra? Ej, remis! Gdzie dodawany czas? Gdzie dodawany czas? Gdzie jest czas dodawany?
No w dupę! No w dupę, w dupę jesteś, dupek! Dupek jesteś! Wygrana pozycja, no!
Tak, wyrzucili mnie z kanału Polskiego Związku Szachowego. Spytali mnie, słuchaj, Pakleza, a do kogo idą te wszystkie donaty, co? Weź ty się tutaj z wszystkiego tłumacz. A ja mówię, jakie donaty? Nie ma żadnych donate'ów. Dajcie wy mi święty spokój. No i proszę, Tazbir od razu został na komentatora wzięty zamiast mnie. Za skandal.
O! Co? Ja. Dobra. Raz?
Kurde, bana dostałem? Co jest?
Pan za nic?
<laughs> Ale przecież ja grzeczny jestem, dlaczego bana na czacie dostałem u ciebie?
Aleksander, tłumaczyłem ci tyle razy. Nie nauczysz się szachów na pamięć. Ban jest słuszny. Kurde, no przeoczyłem.
Tak jest! Mamy to! Dzięki, przeciętny człowiek, za słupka! Nice! Dobra partia to była. Okej, dobra. Ale partia! Aaaa, dobra.
O Boże.
4. Koń, w ogóle nie bije tego. Po czymś takim, takim. Coś takiego. F, hetman. Skoczek, łapę hetmana, dobra. Ale tak trzeba uważać na to, bo to może... No dobra, a tu? Koń, dobra, D4 logiczne. Tu. To po prostu